Witam Was w kolejnym odcinku Świątyni Burz. Większość adeptów magii korzysta z pomocy duchów przodków, duchów zwierzęcych. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak składać ofiary duchom zwierzęcym. Duchy zwierzęce zamieszkują w czaszkach przede wszystkim. To jest ich siedlisko. Są bardzo pomocne w naszych magicznych praktykach, wspomagają nas. Natomiast, aby miały odpowiednią siłę, żeby nas wspomóc, potrzebują one oczywiście pokarmu, tak jak my potrzebujemy, tak? Czy żywe zwierzęta, tak i duchy zwierzęce też potrzebują pokarmu. I w tym odcinku chcę Wam właśnie pokazać jeden z przykładów składania ofiar, um, tak zwane karmienie zwierząt, tak aby się posiliły, aby zyskały moc i nam służyły. Przede wszystkim <clears throat> na początek woda źródlana, ponieważ wypływa ona <clears throat> z wnętrza ziemi, więc jest połączona ze światem umarłych. Um, taką czaszkę polewamy. Woda źródlana jest właśnie wodą, która może e, służyć jako ofiara dla duchów. Następnie e, mleko. Mleko musi być świeże, e, nie żadne odtłuszczone. Świeże mleko od krowy. E, mleko jest mm, idealnym zamiennikiem, e, jeśli chodzi o, o <clears throat> krew, ponieważ krwi e, duchom zwierzęcym nie składamy. Dlaczego? Ponieważ taki duch mógłby mm, pozyskać zbyt dużo energii, mógłby się stać nieobliczalny, co skutkuje tym, że stracimy nad nim panowanie, a nie o to nam chodzi. I oczywiście taką czaszkę też oblewamy mlekiem.
Następnie dla oczyszczenia możemy okryć białą szałwią. Co jeszcze ważne, świeca. Eee, świeca, płomień świecy jako ofiara, tak samo i kadzidło. Eee, świeca i kadzidło są ofiarą e, również dla duchów zwierzęcych. I tak przygotowane czaszki muszą być pozostawione na całą noc, aby ofiara się przyjęła. Kadzidło i świeca muszą się dopalić do końca. To jest bardzo ważne. To jest ofiara dla nich. Tak samo mleko e, i woda źródlana. Następnego dnia, e, po upływie nocy, e, jest dalszy etap, o którym oczywiście opowiem nazajutrz. Witam Was następnego dnia. Ehm, kontynuujmy. Takie czaszki, które sobie odleżały całą noc, należy osuszyć.
Płyn. Oczywiście tego nie wylewamy, ponieważ jest to ofiara. Jakbyśmy po prostu ofiarę wylali do zlewu na przykład. Tego nie wolno robić. Taki płyn przelewamy do jakiegoś słoiczka, butelki i wylewamy mm, gdzieś w lesie pod drzewem lub ym, najlepiej na cmentarzu. Co dalej? Teraz takie czaszki, w którym złożyliśmy ofiarę, należy namaścić olejkiem. Olejków świętych jest naprawdę wiele rodzajów, o czym też będę mówił w osobnych odcinkach. Namaszczamy nasze czaszki. Namaszczenie olejkiem też jest rodzajem ofiary. Wzmacnia duchy zwierzęce, które zamieszkują czaszki. Dodaje im sił, które następnie będziemy wykorzystywać podczas naszych magicznych praktyk.
Na koniec oczywiście nasze czaszki namaszczone odstawiamy na nasz ołtarz, tam gdzie jest honorowe ich miejsce, i zapalamy świece. I to wszystko, moi drodzy. Czaszki zostały nakarmione, nasze duchy zwierząt zostały namaszczone, a to, co zostało z ofiary, ja już powiedziałem, przelewamy na jakieś butelki, słoiczka, wylewamy na cmentarzu najlepiej lub gdzieś w lesie pod jakimś drzewem. Taka ofiara musi być oddana ziemi. Na dziś to wszystko i do następnego odcinka. Cześć!